Dla branży to świetna okazja do promocji swoich ofert również poza głównym sezonem turystycznym. Ogólnopolska kampania promocyjna, zwiększenie liczby gości i reklama własnych usług. W tym roku już ruszyła pierwsza edycja Polska zobacz więcej – weekend za pół ceny. Dzień dobry, spotykamy się z Państwem, ponieważ ruszyła już w zasadzie akcja Polska za pół ceny. To jest taka akcja wymierzona, czy skierowana, ale wymierzona i skierowana do turystów, ale i do podmiotów z branży turystycznej. I o tej akcji, co się będzie działo, ale przede wszystkim właśnie kto może się do niej zgłosić, opowie specjalistka pani
Sylwia Grudzińska, dyrektor Biura Podlaskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej.
Kto może się zgłaszać w tej chwili, bo jest nabór tych podmiotów do właśnie tej akcji Polska za pół ceny. No bo też jesteśmy, słuchajcie, w zabytkowej takiej części Białegostoku, Bojary, tutaj też da się dojechać i pociągiem, i autobusem, i autobusem komunikacji miejskiej, pozwiedzać sobie jeszcze te domki, które tu zostały. Czy właśnie na przykład podmioty, które by tutaj gdzieś funkcjonowały, na przykład no mamy instytucje kultury tutaj na Bojarach, jest oddział Galerii Sleńdzińskich, ale czy takie właśnie podmioty mogą się zgłaszać do tej akcji?
Rzeczywiście, do tej akcji mogą się zgłaszać podmioty różne, tak, szeroko pojęta branża turystyczna, zarówno hotelarze, jak i restauratorzy, ale zarządcy atrakcji, zarówno instytucje kultury, muzea, różne placówki, a także muzea, parki, parki krajobrazowe, parki narodowe. Wszyscy ci, którzy oferują jakieś usługi, oferty turystyczne, z których mogą korzystać turyści.
Bo turyści to mogą przyjechać do nas na przykład, nie wiem, z Monik czy z Sokółki, prawda? No bo to też są turyści, mają prawo zobaczyć. Ale chcę właśnie jeszcze zapytać taką rzecz, bo oczywiście podmioty prowadzące jakby tą działalność w branży turystycznej, ale kiedy ta akcja tak naprawdę rusza? Bo teraz jest nabór, ale kiedy będzie jakby można korzystać z tych zgłoszeń, tak? No bo oni się zgłaszają w zasadzie po co i kiedy możemy z tego korzystać?
W tej chwili trwa 8. edycja i nabór zgłoszeń przyjmowany jest do 31 stycznia, więc już zostało nam niewiele czasu, więc ja zachęcam, żeby zgłaszać się, ponieważ z naszego województwa tylko 25 podmiotów wzięło udział w ostatniej akcji jesiennej. Jest to niewiele. Jeśli chcemy konkurować z innymi regionami i przyciągać turystów, no to powinniśmy się zgłaszać i tutaj duża rola po stronie branży turystycznej, aby brała udział w tego typu akcjach, ponieważ jest to ogromna szansa. Ogromna szansa dla naszego regionu, ponieważ ta akcja jest promowana przez Polską Organizację Turystyczną i przez Ministerstwo Rozwoju, zarówno w Polsce, jak i za granicą. I to trzeba podkreślić, że będzie promocja za prawie 200 tysięcy złotych, zarówno w internecie oraz w mediach zagranicznych. Tutaj mam na myśli kraje, które sąsiadują z Polską, ale kraje również też skandynawskie. Także jest to ogromna szansa, żeby pozyskać nowego klienta, turystę zagranicznego, ten, który jeszcze u nas nie był. A powinniśmy o to zabiegać, bo podkreślę to, że w Ostatniej akcji jesiennej wzięło udział ponad 180 tysięcy turystów, więc jest o kogo powalczyć i powinniśmy starać się, bo w innych regionach wiemy, że nawet 150 obiektów bierze udział tego typu akcji, więc ja zachęcam podmioty z naszego regionu, no bo jest to rzeczywiście niezwykła szansa, aby się wypromować za darmo, tak? Trzeba to podkreślić, że za darmo.
No i teraz właśnie, kiedy będzie jakby finał tej akcji, czyli kiedy turysta, na przykład ja, będę mogła przyjść i skorzystać za pół ceny. No bo to też trzeba chyba wiedzieć, tak, że podmioty, które się zgłoszą, muszą zaoferować jakieś tańsze chyba usługi, tak, na finał tej akcji.
No, zamierzenie jest takie, żeby to były oferty niżej niż 50% wartości tej ceny rynkowej, tak? Także jest to niezwykła okazja, żeby skorzystać z tych ofert takich preferencyjnych. Tak jak jeszcze raz podkreślę, do 31 marca, do 31 stycznia zgłaszały się podmioty, natomiast turyści, którzy będą brali udział już w tej akcji, mogą korzystać z tych ofert między 20 a 22 marca. Wiemy również, że nie tylko w tym okresie, ale przede wszystkim jest to ten weekend za pół ceny, ale też niektóre podmioty jeszcze wydłużają te terminy i turyści mogą korzystać w tym okresie takim nie szczytu wakacyjnego, tak, czyli poza tym ścisłym sezonem, w okresie wakacyjnym, bo ta akcja ma na celu to, żeby wydłużać sezon turystyczny i żeby zachęcać Polaków do podróżowania w ciągu całego roku, a nie tylko w okresie letnim.
Czyli trzeba się zgłaszać, dlatego że można naprawdę bezpłatnie się wypromować ze swoją działalnością, na przykład z gospodarstwem agroturystycznym albo z jakąś atrakcją, którą ktoś oferuje, jakiś podmiot gospodarczy, być może nawet są przecież rodziny, które prowadzą, bo warto z tego skorzystać, z tego względu, że tutaj, jak już mówiła pani Sylwia Grudzińska, będzie możliwość uzyskania wsparcia na promocję w internecie i gdzieś tam właśnie w takich nośnikach zewnętrznych, żeby dowiedział się o tej działalności, no może nie cały świat, ale jakiś większy krąg ludzi, do których no, nie ma możliwości dzisiaj dotrzeć. Będziemy tej akcji się przyglądać, czy Urząd Marszałkowski będzie jakoś pilotował ze swojej strony tutaj, jeżeli chodzi o województwo podlaskie, tę akcję?
Również będą zachęcać do udziału podmioty branży turystycznej, bo musimy się postarać, żeby zachęcić jak największą liczbę podmiotów, abyśmy rzeczywiście konkurowali, tak, z innymi regionami.
Podlaskie jest bardzo zdrowe, bardzo piękne, widać to tutaj po bojarach. Słuchajcie, to jest absolutny unikat. To, co tutaj widać, nie ma takiego drugiego miejsca w całej Europie, żeby w środku miasta była drewniana zabudowa i to jeszcze całkiem nieźle zachowana. No troszkę już jest jej mniej, ale nadal warto tutaj przyjechać, zobaczyć, bo tego nigdzie po prostu nie ma. Dziękuję.